Pracownik nocnej zmiany w Taco Bell kończy dniówkę w więzieniu. Klient chcący zamówić jedzenie o czwartej rano był mocno wkurzony, gdy pracownicy nie chcieli przyjąć jego zamówienia. Mężczyzna powiedział policji, że pracownicy nie chcieli przyjąć jego zamówienia, więc ten zaparkował samochód i zapukał w drzwi. Wtedy sytuacja zaczęła się robić agresywna. dwudziestosześcioletni Steven Noska otworzył drzwi do restauracji i rozpoczęła się przepychanka pomiędzy mężczyznami. Noska po chwili poszedł do samochodu i chwycił za broń. Na szczęście była to broń na plastikowe kulki. Kilku świadków nagrało zdarzenie na telefony komórkowe. Noska jest już w więzieniu.